Siemaneczko kochani, z tej strony Natalia i witam was na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w pojedynek z innymi ludźmi. Sprawdzimy po tylu w sumie, po roku. Co się właśnie stało? Po roku sprawdzimy, jaka ja się stałam dobra w... Znaczy, czy dalej umiem w to grać. Bo jak na razie nie. Jak na razie nie. Więc ja was zapraszam do oglądania mojego tego filmiku i zapraszam was na mój kanał. No i oczywiście do zostawienia łapeczki w górę i subskrypcji. Bo 50% ludzi, którzy mnie ogląda, nie subskrybują mojego kanału. A więc nadróbcie to. Nadrabiamy. Mamy dopiero ten tego. Tylu subskrypcji. Mało, bardzo, bardzo mało subskrypcji. Albo dobra. Będziemy z nimi. Boże. Nie, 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 nie. Nie. O, błagam, ludzie! Jezus! Boże święty. No dobra. Ja zawsze używałam pistoletu. O! Zastrzeliłam akurat jednego. A drugiego też się znajdzie pora. O nie. Co jest? Ej, on jest... Ej, on jest naprawdę on jest dobry. Tak, to ja bym niektórych zastrzeliła. Z przeciwnej drużyny tylko ona została, czyli ja ją zastrzeliłam, ale super. Jest 1-1. Ja poluję się na jednego gościa. Dobra, wygraliśmy. Ale super! Ej, jeden wyszedł z gry. Mamy już większe szanse. Większe szanse. Bo jeden jest taki ten.
Kurde! Dziewczyno da sobie radę. Jest! Ja będę z tą dziewczyną być. Dam radę. Kurde! Serio, dziewczyno, musiałaś zginąć. Czy ja wiem, że ja też ginę, ale ty jesteś najlepsza. Ty jesteś dobra w te klocki. Kurde. Kurde. Nie mów, że ja sama zostałam. Dobra, jest jedna. Kurde. Z drugim już rady. Teraz finałowa runda. Czemu ty, chłopaku, kurde, od nas wyszedłeś? Wyszłeś. Kocham tą muzyczkę. A w sklepiku co mamy? Pakiet. O, pakiety. A. O, ho, ho. A ile w ogóle za tą skrzynkę? Za ile? A ta? A ta? A ta? A ta? Na nic mnie nie stać. No idziemy. Somebody's watching me. It's my anxiety. Hello, everywhere. Błagam, niech ktoś z nas dołączy. Dziewczyny kontra chłopcy. <laughs> Możemy tak zrobić. Hello, no, hello, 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 hello. No, no. To jeszcze dwóch chłopów. Jeszcze dwóch chłopacy.
Boże święty, przez dokładnie 2 minuty chyba mordowaliśmy się, żeby ktoś do nas wszedł. Co jest? Ja jestem słaba, czy oni są mocni? Nie ma co z nimi nawet. Kurde, trzeba tego pokonać. Ta nawet broni nie umie wyciągnąć. No ja nie mogę. Znaczy umie wyciągnąć broń, ale błagam was. Oni to wygrają, oni to wygrają, oni są mocniejsi. No błagam! Boże święty, jakbyś tego nie zabija, dziewczyno, to ja bym cię normalnie zamordowała.
Boże, tamta stojącego nie umie zabić. Boże święty. No i moje jedno zwycięstwo stracę. Somebody's watching me, it's my anxiety, right? Boże święty, przepraszam, że ja się przez taki cały czas długo nie odzywałam, ale do mnie dołączyła teraz koleżanka, która nie umie w ogóle w to grać. Nie zabije nikogo. Czyli tak naprawdę mnie zostawi. Nie, ona... Marysia, co ty robisz? Masz się ruszać! Nie, no nawet. Nie, no ja wychodzę z tej gry. Dobra, wiecie co, ja się schowam tylko pod płytą.
Brawo, Marysia coś robi. Dawaj, Maryśka! Boże święty. My to przegramy. Kurde. Serio? Boże święty. Dobrze, kochani, na dzisiaj byśmy zakończyli odcinek. Jeżeli wam się filmik podobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczek w górę i subskrypcji. No, przypominam wam o subskrypcji koniecznie, jak oglądacie mnie. No i co? Ja się z wami żegnam. Pa.